Witajcie kochani. Żuromińska Grupa Historyczna jest w samym sercu katastrofy ekologicznej w Brudnicach. Próbujemy pomóc, robimy co możemy. Pokaż, Sławku, padnięte ryby. Przed chwilą jeden z tych worków był otwierany przeze mnie. Jesteśmy w miejscu, gdzie niesamowicie śmierdzi. Kolejne ryby są zbierane. Będzie tego znacznie więcej. Obiecano nam, że jeszcze dzisiaj te ryby zostaną zabrane stąd. Jest taki smród, że mniej wrażliwi po prostu nie wytrzymują. Zamontowaliśmy pompy, przełożyliśmy inne pompy, żeby było lepsze napowietrzanie. Wykonaliśmy setki telefonów do instytucji, do zakładów pracy. Niektórzy byli bardzo przychylni, pomagają i wszystko po to, żeby ratować to, co się da. A czas jest ostateczny, bo coraz więcej ryb pada i wypływa martwych. Idziemy do miejsca, gdzie trwa napowietrzanie wody. Po drodze mamy zbiorniki, w których znajdują się ryby. W pierwszym jest woda z rzeki, w drugim woda z rzeki połączona z wodą czystą z sieci i w kolejnym zbiorniku woda czysta. Basen ten duży, koloru czerwonego, przekazała straż pożarna OSP Siemiątkowo. Idźmy dalej. Tam będzie mniej słychać, więc powiem teraz. Tutaj pracuje agregat, który pompuje. Właściwie jest to pompa, która pobiera wodę z rzeki i jest dostarczana w inne miejsce i to jest woda bardziej natlenowana, żeby ratować ryby, które tam znajdują się w tym zakolu. Podejdźmy, Sławku.
Uruchomiliśmy pompę, która ma za zadanie napowietrzać wodę. Pobieramy wodę z tego zakola, po czym jest przepompowywana w inne miejsce, żeby ryby, które się tam gromadzą, miały możliwość przeżycia. Tam w oddali mamy łabędzia. Patrząc na niego, daje to nadzieję, że ta rzeka przetrwa.
Co się dzisiaj działo w Brudnicach? Od 5 rano działamy. No niestety te wszystkie duże ryby padły. Tak szacujemy, to jest na oko oczywiście, że mniej więcej z tych padłych 1/3 unosi się na powierzchni, a ze 3/4, to jest oczywiście szacunkowe wszystko, zatonęło i jak się poruszy na płyciznach albo w trzcinach, w szuwarach wiosłem wodę, no to one wypływają na wierzch. Staramy się wybierać, przydałoby się więcej ludzi w górze rzeki jeszcze, dlatego że tam powyżej Bądzyna podobno sytuacja jest dramatyczna, byli tam dzisiaj od nas ludzie, zbierali, część tych ryb już się mocno rozkłada i rozpada. No ale jednak no, powinniśmy to wybierać, no bo to po prostu jest strasznie śmierdzące i jeszcze bardziej tą rzekę zasyfia. No teraz mamy przerwę, bo jesteśmy zmęczeni strasznie, ale mamy pompy i mamy dzisiaj więcej pomp dzięki sponsorom, ludziom, którzy nam po prostu dali pieniądze. Te pompy napowietrzają. Dzisiaj się chyba o 10 zwołał sztab wojewódzki, zapadły tam jakieś decyzje, bo jadą do nas ze Śląska areatory. Te areatory będzie straż pożarna instalować na rzece. To są takie urządzenia, które napowietrzają i tworzą taki strumień kierunkowy, w którym ryby mogą oddychać i przetrwać dzięki temu. No, docierają do nas informacje z innych miejsc. Wiemy, że w Strzegowie już są padłe ryby. Wiemy, że Radzanowo dzielnie pracuje. Słyszeliśmy, że całą noc napowietrzali. Pozdrawiamy Radzanowo, super sobie radzicie. No, panowie tutaj ze Związku Rybackiego i z Wód Polskich też zbierają i organizują wywóz tych ryb. Pan dyrektor Związku Wędkarskiego sam pływa nawet i też wyławia. Tutaj wolontariusze i mieszkańcy z gminy, powiatu, z województwa i z różnych innych miejscowości przyjechali i wszyscy też działają i wybierają. No jest dużo pracy, ale też jest taka nadzieja, że rzeczywiście przy tych miejscach, gdzie napowietrzamy, no to jest troszeczkę lepiej. Pomiary też, no różnie, w różnych miejscach Różnie, ale w górze rzeki podobno tam w okolicy Działdowa troszeczkę lepiej. No czekamy, co się będzie działo. Niestety słyszeliśmy też od tych naszych ludzi, wolontariuszy, którzy popłynęli w górę rzeki, tam aż za Bądzyn, no, że tam wszędzie leży padła ryba. No i jutro będziemy chcieli tam też popłynąć, więc nie wiem, mieszkańcy Bądzyna, Lubowidza, jak chcielibyście się zaangażować w sprzątanie też waszego odcinka rzeki, no to zapraszamy tutaj do nas. Mamy rękawice, <clears throat> mamy worki, te ryby są odbierane w miarę możliwości, po prostu co jakiś czas udaje się ten transport tej padliny jakoś wysłać dalej. No, jest męcząco na pewno, ale sytuacja już jest, już nie ma takiego stresu i takiego, wiecie, biegania i niewiedzy, co robić. Już jest jakiś plan i tego planu się trzymamy. No głównie napowietrzamy, co oczywiście nie jest już taką fizyczną pracą ciężką, po prostu podłączamy te pompy i podłączamy i trzeba pilnować, żeby tam dolewać wszystkiego, ewentualnie ustawiać odpowiednio. No i to wyławianie, no to jest męczące, to jest duża robota, no i to jest przede wszystkim też obrzydliwe. Ale no, musimy to robić, nie możemy tego tak zostawić, a służby no, nie są w stanie tego wszystkiego same wyciągnąć. Ja myślę, że jeszcze podziękuję. Podziękuję wszystkim osobom, które nas wsparły, podziękuję sponsorom, którzy nam zafundowali te wszystkie pompy, węże, przedłużacze i całe mnóstwo różnych rzeczy, które są potrzebne. No i oczywiście paliwo, żeby to wszystko funkcjonowało. Podziękuję Darkowi Ulikowskiemu, ichtiologowi, który nas wspiera swoją wiedzą i bez niego no, nie wiedzielibyśmy, co robić. Podziękuję Pawłowi Ostrowskiemu, strażnikowi rzek WWF, który, no, gdyby go tu nie było, to ja chyba bym 5 razy zemdlała i na pewno nie wiedziałabym, co robić do końca. On ogarnia sprawę naprawdę ekstra. Dziękuję wszystkim wolontariuszom. Tu jest pan, który nam pomagał cały dzień dzisiaj, wyławiał te padłe sztuki. No i no, wszystkim osobom, które się angażują, dziękujemy, dziękujemy bardzo.